Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego. Z tej strony Adam Fuchs.
Maciej Przygórzewski.
I dzisiaj weźmiemy się troszkę za temat, który w tej chwili jest tematem dominującym wiele nagłówków, czyli inflacja. Inflacja, czyli z jednej strony o spadek wartości pieniądza, a z drugiej rosnące ceny na półkach w sklepach. Od czego chciałbyś zacząć ugryźć to?
Tak naprawdę przed tym tematem i tak nie uciekniemy, natomiast no, trzeba by chociaż spróbować zacząć wyjaśnić, co tak naprawdę spowodowało, że w kraju, w którym w sumie w ostatnich latach, yy, pomijając krótki moment deflacji, no, mieliśmy bardzo niski przyrost cen. Te ceny trzymały się na jednak w miarę zbliżonych poziomach. Mogliśmy sobie pozwolić na to, że mieliśmy taką percepcję, że jak zapamiętaliśmy cenę, to ona za wyjątkiem elektroniki była w miarę stabilna. Nagle okazuje się, że wszyscy mówią tylko o tym, że jest drożej i tak naprawdę nie wiadomo, jak drogo jeszcze będzie.
No tak, ale to przez długi czas byliśmy blisko, trzymaliśmy się tego celu inflacyjnego w naszym kraju, czyli nawet poniżej.
Nawet poniżej bywaliśmy regularnie.
Tak, ogólnie byliśmy gdzieś w tych rejonach powiedzmy dwóch procent, co uznaje się dosyć powszechnie, że dla właśnie gospodarek stabilnych i takich rozwiniętych czy rozwijających się, ale już na pewnym wysokim poziomie jest po prostu dobre i pokazuje też właśnie i stabilność, i rozwój gospodarczy na odpowiednim.
Nie, no jasne, jeden taki, taki poziom właśnie naturalny, który powoduje, że dobre produkty mogą trochę podrożeć, natomiast ogół, że tak powiem, towarów w miarę trzyma cenę, no jest takim w miarę nat- naturalnym poziomem dla inflacji, zresztą dlatego się ją nazywa inflacją naturalną. Natomiast no, w tej chwili doszło do, doszło do, doszło do kumulacji kilku zjawisk, gdzie co do zasady byliśmy w stanie je przewidzieć, natomiast zakładaliśmy, że walczymy ze znacznie większymi problemami, w związku z czym trochę to odłożyliśmy na później, no i teraz nas uderzyło.
To co się stało <laughs> właśnie, to co się stało. Czyli co? Pandemia, tak? Musimy tutaj...
Pandemia jako taka tak naprawdę, bo pandemia to jest taki wytrych, natomiast ja bym w pandemii rozróżnił dwie rzeczy, które się wydarzyły. Z jednej strony w ramach walki ze skutkami pandemii daliśmy ludziom pieniądze i daliśmy im je do ręki, w związku z czym ludzie, którzy realnie potrzebowali pieniędzy, je dostali, co oczywiście nie jest złym rozwiązaniem. Natomiast zaczęli je wydawać. W momencie, w momencie kiedy zaczęli je wydawać, a dostali je nie tylko osoby, które realnie potrzebowały, no bo wiadomo, że takie programy no, nie będą stu procent precyzyjne.
One są po prostu szerokie, nie ma czasu zastanawiać się, gdzie kierować się tak bardzo dokładnie, tylko...
No tak jakby prawdopodobnie koszt utrzymania tego programu mógłby zjeść sporą część zysków, a jak możemy dać obywatelom, a możemy dać urzędnikom, to ja jednak dam obywatelom. Mam taki pogląd.
Chociaż urzędnicy też są obywatelami.
Wracając jednak do tematu, yy, mamy jeszcze drugą kwestię, o której nie możemy zapomnieć, mianowicie to, że ceny rosną wtedy, kiedy jest za dużo pieniędzy względem towaru. A jak pamiętamy, to co się wydarzyło w Chinach, problemy z dostępnością kontenerów, problemy z, generalnie z dostawami spowodowały, że niektórych towarów, mimo tego, że ludzie chcieli je kupić, nie było.
Co ważne, to trwa. Chciałem powiedzieć, że to wciąż trwa, bo chociażby um, problemy są rozszerzone na półprzewodniki, procesory, na wiele rzeczy i nadal wiele produktów jest...
Tak. Na, tak, ale tu, tu już dalej mówimy o niedoborach konkretnych towarów, natomiast pierwowzorem jakby problemu były problemy jakby tych sieci transportowych.
Tak.
I tutaj dochodzimy do jednej bardzo ważnej rzeczy. Mimo tego, że większość z tych towarów jest dostępna na rynku, no to w momencie, kiedy jest ich na tyle mało, firmy mogą sobie pozwolić na mniejsze rabaty, mniejszą konkurencję cenową, bo często kupujemy tam, gdzie jest, a nie tam, gdzie jest najtaniej, ponieważ jeżeli potrzebujemy konkretną rzecz, co się na przykład teraz często dzieje, nie wiem, w salonach samochodowych, że możemy przyjść i możemy kupić to konkretne auto w tej cenie albo czekać. Jak słyszymy, ile mamy czekać, no to mamy taki bodziec pod tytułem zgadzamy się na te podwyżki, no bo jak się nie zgodzimy i będziemy chcieli mieć tanio, to nie będziemy wiedzieć, kiedy będziemy mieć. I to są takie elementy, które moim zdaniem znacznie lepiej niż taki wytrych pandemia tłumaczą, co tak naprawdę stało się po stronie pandemicznej, a to nie był przecież jedyny powód.
No ale to właśnie jeszcze chciałbym w tym momencie dodać kolejny aspekt, czyli jeżeli towarów jest mniej, a nadal jest potrzeba kupna ze strony konsumentów, tym bardziej, że konsumenci mają, tak jak wspominałeś, chociażby więcej gotówki, ponieważ państwo ich wspomogło, tak, w którymś też momencie, mają więcej gotówki, tylko że z tą gotówką nie bardzo mają co zrobić. To znaczy, nie, nie opłaca się za bardzo trzymać na lokacie w banku, nie potrafią, tudzież nie chcą inwestować w jakiś sposób inny, no to konsumpcja jakby włącza się taki jako pierwszy, pierwszy motyw, że
No tak. Znaczy, bo tu mówię, jest kilka filarów tej pandemii, tej yy, inflacji, przepraszam. Mieliśmy tą pandemię. Kolejnym elementem walki z tą pandemią przecież było to, co właśnie mówisz, to jest obniżka stóp procentowych. Jeżeli obniżyliśmy stopy procentowe, no to jak mam perspektywę, że z moich stu złotych yy, zrobi się za rok sto dwa, sto trzy złote w banku, to być może ich nie wydam, może będę czekał, może będę coś zbierał. Natomiast jeżeli widzę, jak ceny galopują i że za to samo sto złotych nie kupię tego za sto złotych w tym roku, a za rok nie będę miał ani sto dwa, ani sto trzy, tylko będę miał dokładnie tą samą stówę, bo, bo
a za którą kupisz o wiele mniej.
kupię mniej, to co zrobię, to wydam. Jak wydam, to tak właśnie jak tu jest powiedziane, no rozpędzam inflację, no bo <laughs> co mam zrobić? I to jest jakby...
Tak jest, a jeszcze teraz dodatkowo w tym momencie, skoro pędzi inflacja, to Pracownicy idą do swoich pracodawców i mówią, przepraszam bardzo, ale tak, tutaj rozpędza nam się, dynamika cen jest taka, o, płacił mi pan tyle, pani tyle, no ale w tej chwili to nie jest warte to, to samo, tak, ja chcę więcej.
Realnie zarabiam mniej.
Tak jest, więc ja tu poproszę, a firma jednak działa, rozwija się, ma zyski, wręcz, prawda, może sprzedawać produkty drożej niż do tej pory. Oczywiście tutaj kwestia kosztów i tak dalej, natomiast firma się rozwija.
W zależności od tego, w jakiej branży, niektóre firmy ucierpiały bardziej na pandemii, jedne mniej.
Tak jest. Natomiast firma się rozwija i proszę w takim razie też o podwyżkę. No i tu dochodzimy do etapu, że znowu coraz więcej pieniądza trafia do gospodarki i na rynek, tak?
Tak, i jeszcze mamy ostatni taki filar, jak już sobie wymieniamy takie przyczyny, przynajmniej z tych takich najważniejszych, bo wiadomo, że wszystkich tutaj przecież nie omówimy. Mamy też zmiany cen niektórych surowców, których nagle się okazało, że albo nie produkujemy, albo nie wydobywamy wystarczająco dużo. Takim bardzo podstawowym przykładem przecież ropa naftowa. <laughs> Zresztą no, kto, kto nie widział ostatnio na stacji benzynowej, yy,
Wydaje mi się, że tego, że sześć złotych na stacjach benzynowych jeszcze raczej nie widzimy, jest tylko i wyłącznie przeczekiwaniem ze strony.
to zależy, na których stacjach nie widzimy sześciu złotych.
No, ale na, na większości, które ja mijam może o tak, powiedzmy, a jednak tankuję może nie za dużo, ale od czasu do czasu i myślę, że jednak wciąż te sześć złotych jest barierą, e, barierą na stacjach benzynowych psychologiczną, której nie chcą dojść, ale ona w końcu może pęknąć.
To tak. Ale to jest bariera, gdzie stacje benzynowe są skłonne zrezygnować z części marży, byle nie przebić tej bariery.
Marży. Tak jest.
Natomiast jak sześć złotych pęknie, to to ono nie pęknie na sześć zero pięć, tylko tam pójdziemy znacznie głębiej. A już teraz się głośno mówi o tym, że być może ceny paliw trzeba będzie pokazywać nie za litr, a za mniejszą objętość, bo jeżeli to wszystko się utrzyma, to dość szybko zobaczymy ceny, które się nie zmieszczą na wyświetlaczach, które mają tylko jedną cyfrę z przodu przed przecinkiem.
Ale nie bądźmy aż tak pesymistyczni <laughs> może, natomiast oczywiście warto pamiętać, że kwestia surowców, czy to jest ropa, tak, która no, podwoiła swoją wartość w ciągu ostatniego roku. Jeżeli byśmy tak spojrzeli, no, różnica jest naprawdę diametralna, ale do, do, dorzucić do tego można gaz ziemny, tak, węgiel, o, czyli to, co się w większości w polskich elektrowniach spala.
Węgiel. Czy nawet z drewnem był taki moment, że te ceny gwałtownie wzrosły. Okej, teraz mamy korektę na rynku, natomiast rozmawiamy o surowcach energetycznych, rozmawiamy o surowcach budowlanych, rozmawiamy o surowcach przemysłowych, miedź na przykład.
No, wszędzie, wszędzie, wszędzie.
Generalnie po prostu jest drożej, natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że tutaj było coś, o czym zresztą wspomniałeś w przypadku stóp procentowych, że jeżeli ktoś nie ma jak zainwestować, nie wie jak zainwestować, to konsumuje. Natomiast nagle się okazało, że inwestycje w momencie, kiedy obligacje, umówmy się, nie dają zadowalającej wiele osób stopy zwrotu, bo nawet w tej chwili po ostatnich wzrostach dziesięcioletnie obligacje polskie dają poniżej trzech procent, od tego trzeba by jeszcze podatki zapłacić, w związku z czym to wyjdzie niecałe dwa i pół procent.
Yy, lokaty <laughs> po, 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 pomińmy takim uprzejmym milczeniem, bo
Tylko może zwrócę uwagę, że w, w większości banków firmy w ogóle już nie mogą na lokatach pieniędzy. Banki nie chcą ich przyjmować nawet.
znaczy przyjmują, ale tam po przecinku są te cyfry tak daleko, że trzeba już je liczyć.
No ale to już... Tak, tak, tak.
To jest kolejna rzecz. No i nagle się okazuje, że kapitał szuka miejsc do inwestycji i w momencie, kiedy mamy rynek akcji, który, umówmy się, jest wysoko, mamy wszelkiej maści inne inwestycje, jak na przykład ci, którzy ostatnio szukali domu na, do kupna, z pewnością widzą, że na rynku coś się podziało i to coś nie jest sympatyczne dla ludzi chcących kupić, co innego tych chcących sprzedać.
Co, co zrobić właśnie?
Natomiast część tego kapitału, szukając innych miejsc, gdzie jeszcze mogą zainwestować, zaczęło spekulować na surowcach. Wiadomo, że na surowcach nie spekulują, nie spekuluje zwykły szary Kowalski, natomiast no, ten kapitał tam popłynął i on tam nie popłynął przez przypadek. Tam się pojawiły możliwe stopy zwrotu i niestety wszyscy za te, za te przygody tutaj inwestycyjne w jakiś sposób będziemy płacić, no bo
Czyli mówisz o niebezpieczeństwie baniek, tak?
baniek spekulacyjnych.
Spekulacyjnych.
No, w poprzednich kryzysach, kiedy ropa naftowa była wysoko, również część z producentów ropy naftowej z pytaniem o to, jak będą wy- wyglądały ceny ropy, przecież była taka znana wypowiedź, gdzie odsyłano do bankierów inwestycyjnych w Nowym Jorku, bo to oni kupują znacznie więcej y, tych kontraktów.
No zgadza się, ale właśnie zwykły Kowalski raczej nie będzie spekulował albo w ograniczony sposób, tak?
<laughs> Nie, no.
Tutaj, tutaj tak, no raczej przynajmniej nie, nie powinien, chociaż oczywiście może być różnie, no ale zwykły Kowalski, gdzie ma szukać o, o takich możliwości?
Nie powinien przynajmniej.
Tu wspomniałeś o rynku nieruchomości, tak?
No tak, ale mo- moim zdaniem tak naprawdę zwykły Kowalski jest w tej chwili ofiarą tej całej sytuacji.
I
I umówmy się, że inflacja w momencie, kiedy się rozpędziła z perspektywy zwykłego Kowalskiego, to niestety rada, której udzielił swego czasu prezes Narodowego Banku Polskiego, zarabiający co prawda zdecydowanie inne pieniądze niż zwykły Kowalski i sugerujący przeczekać, niestety prawdopodobnie miał trochę racji, ponieważ teraz oczywiście, jeżeli mamy takie pieniądze, możemy inwestować, natomiast nikt nie wie, jak długo to potrwa, ponieważ inflacja ma ten problem, że jak już się rozpędzi, to są takie mechanizmy ją napędzające, chociażby wspomniałeś wzrost płac, tak? W momencie, kiedy w ciągu roku moja wypłata zaczęła starczać na mniej towaru, bo te towary, okej, no inflacja nie jest idealnym miernikiem cen, ale podrożały powiedzmy tam te pięć do dziewięciu procent, no to w tym momencie oczekiwałbym, że porównywalne pieniądze otrzymam więcej, żebym mniej więcej mógł utrzymać poziom konsumpcji.
przynajmniej o tyle, tak?
I to jest jakby jeden element i to się, to się będzie napędzać, no bo skoro ja będę chciał zarabiać więcej, to mój pracodawca będzie musiał zarabiać więcej, skoro koszty będą rosły, no to i to wszystko jakby będzie się napędzać i niewykluczone, <laughs> że na tych sześciu procentach To my jeszcze zatęsknimy za tym poziomem w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Tym bardziej, że jeżeli spotka nas przy tego typu problemach z dostawami gwiazdka i to te ceny, które za te towary, które jeszcze będą dostępne, mogą się pojawić, to miejscami może być naprawdę niesmacznie. Z drugiej strony pamiętajmy, że rolniczo ten rok mieliśmy dość słaby pod kątem suszy. Może w przyszłym roku trochę uratują nas jednak lepsze plony.
No i tak, ale myślę, że tutaj już dość powszechnie wśród analityków perspektywa siedmioprocentowej inflacji nad Wisłą jest jakby raczej pytaniem kiedy, a nie czy. Więc oczywiście tutaj ciężko i to, co wspominasz, też ta spirala cenowo-płacowa, tak, ona też oczywiście się rozpędza i będzie do, dokładać swoje. O, tutaj słyszymy, ja tak trochę będę wracał do tego rynku nieruchomości, ale właśnie jeżeli słyszymy, że tak, z jednej strony fundusze inwestycyjne zagraniczne wchodzą, kupują całe bloki i osiedla, z innej strony, jeżeli chodzi o ceny pewnych towarów, to deweloperzy wolą kupić w tej chwili bardzo dużo towaru, jeżeli tylko się pojawia, i składować go gdzieś, tak? I stąd znowu braki i znowu jakby tych
Tak, ale z jednej strony znowu braki, ale też trzeba pamiętać, że jeżeli ludzie kupują na górkę, to w pewnym momencie stany magazynowe mogą być tak duże, że któregoś pięknego dnia ten popyt z kolei spadnie.
wszystko.
Rynek dostosowujący się w tak gwałtowny sposób do nowej rzeczywistości ma niestety tendencję nieciekawą do wchodzenia w kryzysy. I tutaj tego też nie możemy jakby wykluczyć, że w pewnym momencie będzie takie przesilenie. Natomiast z taką inflacją nigdy nie wiadomo kiedy. A pamiętajmy też, że teoretycznie Rada Polityki Pieniężnej, używam teoretycznie, bo wyraźnie nie chcą korzystać z tych możliwości, ma możliwość działań przeciwinflacyjnych. Jest możliwość szokowych podwyżek stóp procentowych. Takie wnioski zresztą przecież były składane na kilku ostatnich posiedzeniach, gdzie jeden z członków Rady proponował podniesienie nagle stopy procentowej do wartości dwóch procent. One nie spotkały się z entuzjazmem większości, delikatnie mówiąc.
Nie no, poparła jedna osoba, czyli on sam.
Tak, tak, tak. Autor miło, że poparł własny wniosek. Natomiast tutaj jesteśmy w takiej sytuacji, że jeżeli
Ja chciałbym tylko zwrócić, że po Radzie do końca teraz nie wiadomo czego można się spodziewać. To też jest pewne zagrożenie, jeżeli tak
transparentność komunikacji z rynkiem pozostawia wiele do życzenia, że tak dyplomatycznie powiem na to, co tam się dzieje, tylko że Rada Polityki Pieniężnej jest w pewien sposób zaprzyjaźniona, może nie powiedzmy niezależna, ale z, bo jest niezależna, ale jest zaprzyjaźniona, wspiera rząd i
wspiera rząd w... Wspie... Nie, nie, nie. Wspiera rząd w... w po, pomaga rządowi, aby rozwój gospodarczy tak był odpowiedni.
wspiera rozwój gospodarczy kraju.
No, można to tak powiedzieć. Natomiast generalnie o co chodzi? Chodzi po prostu o to, że w pewnym momencie ta inflacja może być na tyle uciążliwa, że może być podjęta decyzja wspólna rządu i Rady Polityki Pieniężnej, że walczymy z inflacją. Nagle mogą być mocne cięcia. Jak będą mocne cięcia w postaci gwałtownych podwyżek stóp procentowych, ten rynek się może zatrzymać i te osoby, które kupią na górce, a nikt nie będzie wiedział, kiedy będzie ta górka faktycznie, mogą nagle zostać z bardzo źle zalokowanymi pieniędzmi. W związku z czym mimo tego, że ten rynek nieruchomości teraz gwałtownie rośnie, jeżeli sytuacja się będzie utrzymywać, to nie oszukujmy się, no nie do końca widać perspektywę jakiegoś gwałtownego spowolnienia, tym bardziej, że rynki mieszkaniowe na zachodzie potrafią rosnąć jeszcze szybciej.
Tak, to nie jest tylko Polska, polski, polska perspektywa.
Tak, no to jeżeli końcu, w końcu komuś puszczą nerwy i powiedzą, słuchajcie, tą inflację trzeba jednak ogarnąć, to możemy mieć tak, jak mieliśmy już parę razy w historii, że może nie tyle, że ceny mieszkań nagle spadną, ale zatrzymają się na wiele lat na zbliżonych poziomach.
Nie będą już środkiem inwestycyjnym, o tak by można wtedy.
Tak, a jak będzie ten taki moment, że te ceny będzie duża rozbieżność między cenami oferowanymi a tymi realnymi, transakcyjnymi, no to w tym momencie płynność na tym rynku może spaść i faktycznie chcąc sprzedać wówczas takie mieszkanie z nie do końca trafionej inwestycji, możemy się liczyć z koniecznością no, przyjęcia pewnej straty niestety.
No dobrze, mamy rynek akcji, czyli giełdy, mamy rynek nieruchomości, czyli zakup mieszkania czy domu, no ale pojawiają się też zupełnie inne kierunki, gdzie można swoje środki lokować i nie oszukujmy się, że one też w trakcie wysokiej inflacji coraz bardziej pociągają wielu ludzi, tak?
Nie, no jasne.
Mam tu na myśli akurat w tej chwili kryptowaluty i, i, i ten kierunek.
Mhm. Znaczy ja osobiście y, prywatnie jestem przeciwnikiem, natomiast no nie oszukujmy się, obecne wyniki, które mają kryptowaluty, jasno uzasadniają y, zasadność inwestowania w nie. Wiadomo, że w momencie, kiedy będzie jakaś korekta, będzie płacz, będzie ból, ale w każdych inwestycjach w momencie, kiedy jest korekta po gwałtownych wzrostach, szczególnie jak ktoś się nie załapał na wzrosty, a załapał się na spadki, to jest płacz, jest łzy, jest generalnie dramat. W związku z czym, jak z każdym inwestowaniem, trzeba być świadomym, świadomym ryzyka.
Ryzyka.
Anglicy mówią, żeby nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka i mają rację, no bo jeżeli mamy pieniądze, tym bardziej takie, które potrzebujemy realnie, na przykład odkładamy je, nie wiem, na nieruchomość, na coś i włożymy je wszystko w jedną inwestycję, no to mamy bardzo duży potencjał, że jak się uda, to się uda, ale jak się nie uda, to warto, warto wiedzieć, co się wydarzy, jak się nie uda.
To będzie super, ale w drugą stronę
No przecież, przecież może się nie udać.
no, rzadko jest to brane pod uwagę, tak?
A to, sam, to samo jest przecież z inwestycjami na giełdzie.
Jeżeli, ale właśnie
Nagle jakby no wiadomo, że ta giełda jest wysoko, ale to wcale nie znaczy, że nie może być wyżej. Giełda przecież regularnie po jednych szczytach notuje kolejne, potem kolejne, kolejne i sam fakt, że, to, że jest wysoko, nie znaczy, że może być, że, że, że nie będzie wyżej. Natomiast bardzo kuszące są takie inwestycje obecnie, które pozwalają bardzo szybko się wzbogacić. Jest coś takiego, po angielsku się nazywa get rich fast. To są jakby takie rzeczy, które są często mocno ograniczane jako oszustwa, próby wyłudzenia zresztą, natomiast bardzo wiele takich inwestycji jest zupełnie uczciwych, natomiast wiążą się z gigantycznym ryzykiem, no bo inwestycja w kryptowaluty wcale nie jest oszustwem, po prostu wiąże się z gigantycznym ryzykiem, bo jest gigantyczna zmienność. Natomiast jeżeli rozmawiamy o udanej inwestycji w akcje, no to spodziewamy się być może niskich, dwucyfrowych, ale niskich dwucyfrowych stóp zwrotu w skali roku. Raczej nie spodziewamy się podwojenia kapitału, będąc przynajmniej realistami, chyba że faktycznie bardzo dobrze wybieramy spółki, no ale tu znowu jest kwestia, im bardziej dywersyfikujemy kapitał, tym mniejsza szansa, że trafimy taką perełkę, ale też mniejsza szansa, że stracimy.
Ile czasu, tak jest.
Natomiast jeżeli rozmawiamy o inwestycjach forexowych, kryptowalutowych, no to takie zmiany typu podwojenie czy stracenie połowy kapitału, no to to nie jest kwestia roku, to są, to jest kwestia często wręcz dni, tygodni, tym bardziej jeżeli mówimy o jakichś rynkach lewarowanych, a bardzo często tego typu rzeczy w tej chwili niestety sprzedaje się ludziom pod płaszczem tego, że skoro inni spróbowali, udało im się, to czemu tobie ma się nie udać?
Tak jest, no jeżeli tak rośnie, prawda, nie, wesz- nie wszedłeś wcześniej, nie weszłaś wcześniej, ale wejdź teraz, bo przecież tutaj nie ma granic, sky is the limit, tak, pod takim hasłem.
Tak, a trzeba pamiętać, że historyczne wykresy nie powodują, że w przyszłości one się potwierdzą. Jest taki dzia- Tak, jest taki dział analizy, jak analiza techniczna, która sugeruje, że w podobnych sytuacjach podobne rzeczy się będą wydarzać, natomiast ona wcale nie sugeruje, że skoro dane aktywo podwoiło swoją wartość w ciągu dwóch miesięcy, a to na tych rynkach wcale nie jest niemożliwe, to że za dwa miesiące będzie znowu dwa razy więcej warte.
Tak jest, ciężko o punkt odniesienia tak naprawdę. Tylko tu jeszcze przy kryptowalutach chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym zagrożeniu, ponieważ było już wiele przypadków, gdzie giełdy kryptowalut po prostu rozpływały się, znikały.
Tak, ale giełdy kryptowalut to jest jedno. Pamiętajmy też, że wielu pośredników w tych inwestycjach wykorzystuje niewiedzę ludzi, wykorzystuje ich naiwność, wykorzystuje to, że oni wiedzą, że jest coś takiego jak kryptowaluty, ale w sumie się na tym nie znają i tak naprawdę a chcą zainwestować.
Ale chcą zainwestować, bo są tak zareklamowane, prawda?
I tutaj jakby no jak, jak z każdym, jak każdą inwestycją inwestujemy oszczędności, na które pracowaliśmy latami, dekadami często, w związku z czym warto poświęcić czas, warto sprawdzić tego pośrednika, warto zobaczyć, komu dajemy nasze pieniądze, zanim będzie za późno.
Dobrze.
Tak jest i myślę, że tutaj dobra kropka w tej chwili, chociaż może znowu przecinek, bo pewnie temat inflacji będzie wracał, bo mam wrażenie, że nie opuści nas jeszcze jakiś czas.
Wracam. Ja sądzę, że jeszcze w tym roku się spotkamy. Zobaczymy, czy będzie piątka z przodu jak teraz, czy siódemka.
Czy siódemka?
Moim zdaniem nagramy coś jeszcze przy szóstce, ale postaramy się wstrzelić.
<laughs> Na dzisiaj bardzo Państwu dziękujemy. Z tej strony Adam Fuchs.
Maciej Przygórzewski.
Do usłyszenia.
Do widzenia.